Elo, elo, dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft, i witam was w kolejnym filmie informacyjnym. Słuchajcie widzowie, e, więc tak, e, jeśli pamiętacie mój poprzedni... Co ten zielony dowód tak słabo lata? No, w każdym razie, jak mówiłem, jeśli pamiętacie mój poprzedni film informacyjny, e, mianowicie Filneq Star-Craft powstaje, to kojarzycie, że powiedziałem tam, e, że prawda, e, no, że kiedy, że powracam na kanał, ale nie będzie czegoś takiego, że jakby, że wracam i będę nagrywać w nieskończoność, tylko sobie ponagrywam parę serii, e, po czym zniknę. E, no i co? Mamy, prawda, no i co? Na ten moment nagrałem już serię z Lego Batmana dwa, Lego Batmana trzy, Republic Commando. Skończyłem także moją starą serię z Lego Marvel Super Heroes. Nawet miałem jeszcze plan, żeby nagrywać serię z takiej gry Space Tale, no ale ostatecznie e, pewne plany, nazwijmy to, nie wyszły, więc myślę, że już dokonałem od czasu mojego powrotu w kwietniu naprawdę sporo i myślę, że to najlepszy czas, żeby na chwilę powiedzieć: hej, przerwa. E, bo szczerze wam powiem, że troszkę już się e, wypaliłem, jeśli o to chodzi. Może tak, Republic Commando nagrywało się bardzo super, ale już Lego Marvel Super Heroes, o ile ta gra dalej moim zdaniem trzyma się po latach, to mimo wszystko, e, prawda, no po prostu wiecie, wakacje są i człowiek myśli, człowiek sądzi, że może po prostu lepiej zagospodarować ten czas wolny, niż sobie po prostu grając w coś, co i tak się, grę, którą i tak się już kiedyś zrobiło na sto procent, to nie? No, dlatego właśnie uznałem, że przerwa będzie takim dobrym pomysłem. Jak długo ona potrwa, się zastanawiacie? No, nie pytajcie mnie, bo szczerze powiedziawszy, to sam nie mam bladego pojęcia, ile ona potrwa. No po prostu uważam, że tego. No taka chwila odpoczynku będzie, czy no nie chwila, bo raczej znikam tak na dłużej raczej. Ale myślę, że po prostu taka tam chwila e, odpoczynku mi się, e, prawda, zrobi na dobre.
Ale spokojnie, nie martwcie się widzowie, to nie jest tak jak myślicie. Jakby mówiąc, że znikam, to nie znikam jakby na dobre.
That passage would be too small for most people to get into.
Nie znikam na stałe, bo mam jeszcze parę fajnych pomysłów, jakie, prawda, serie mógłbym nagrać, z jakich gier, ale po prostu uważam, że na ten moment zrobiłem już wystarczająco. I jak mówiłem, wraz z moim powrotem na kanał zaczęła się tak naprawdę druga era, można by rzec, e, w,
Yeah!
prawda, w historii mojego kanału.
Saving the world, stupid dude.
I właśnie, ja nie mam teraz zamiaru już tak, wiecie, e, nagrywać w nieskończoność. Tylko właśnie plan mam taki, żeby sobie wrócić na jakiś czas. E, może tak.
Oh, watch it, buddy.
No żeby co jakiś tam parę miesięcy powracać, nagrywać dwie, trzy serie, no i później znikać, tak? I tak właśnie odtąd będzie to mój kanał e, wyglądać. No.
Plastic surgery I just had.
Zatem co widzowie, no co jeszcze mogę wam powiedzieć w sumie w tym filmie, bo chyba już powiedziałem tak naprawdę wszystko. Hmm. No tyle, no tyle miałem, nie no, coś jeszcze miałem powiedzieć, tylko co... A, no tak, i pewnie się zastanawiacie, niektórzy z was pewnie powiedzą, Filneq, ale halo, jakby skoro, skoro mówisz, że masz jeszcze pomysł na jakieś fajne serie, to czemu w sumie nie nagrasz ich od razu i później znikniesz na dobre?
Hey first.
No, generalnie widzowie, to po prostu, wiecie, kiedyś nagrywało się inaczej.
Watch it, buddy.
Kiedyś nagrywałem gry Lego na sto procent, a kiedy nagrywało się je na sto procent, no to wiecie, wtedy jakby sytuacja wyglądała inaczej, bo miałem, prawda, materiał do nagrywania na miesiące, na długie miesiące.
So wait.
Tymczasem w tym przypadku, kiedy tak przechodzę tylko fabułę i ewentualnie, prawda, e, misje bonusowe, e, to po prostu szybko się jakby wypalam z tych gier. A wiecie, nie chcę robić czegoś takiego, żeby nagrać jakby sobie wszystkie gry Lego, to nie?
E, I dopiero i później musicie tego wszystkiego robić na sto procent, wiecie, nie ma nieskończoności zapisów w grach Lego, a chciałbym, aby po prostu, e, kiedyś sobie do nich wrócić i na ten moment po prostu nie czuję takiej, e, no, potrzeby, żeby ograć wszystkie gry Lego.
That guy doesn't look too good.
I tak już wróci, i tak już, e, gram sobie teraz w, e, Lego Batmana trzy i sądzę, że gdybym jeszcze nagrywał powiedzmy Lego Władcę Pierścieni czy Lego Hobbita i miałbym je robić sto procent później, no to, to już by była przesada zdecydowana, bym powiedział. Ale myślę, że jakbym tak odczekać trochę, no to jak najbardziej, e, taka rozrywka byłaby, e, prawda, przyjemna. E, zatem co widzowie, to już chyba naprawdę wszystko, co miałem wam do powiedzenia w tym filmie. Więc tak jak, więc tak jak mówiłem, nie martwcie się, bo jeszcze, bo gwarantuję wam jeszcze, że nie usłyszeliście jeszcze mojego Elo Elo dwa kropka zero po raz ostatni. Zatem co widzowie, no myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami, zwiedzając wspaniały Nowy Jork. No i tak, jeśli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w przyszłości. Kiedy? W jakiej grze? Nie mam pojęcia. Ale spokojnie, bo jak mówiłem, nie zamierzam jeszcze z-, zamykać mojej działalności na tym kanale. Jestem dumny z, z tego, co tutaj zrobiłem, z ilu rzeczy osiągnąłem, tym bardziej, że no to był chyba mój najlepiej udany powrót, jeśli mam powiedzieć. Przybyło mi masę nowych subskrypcji, masę nowych wyświetleń.
But, but I'm Stan Lee.
To było naprawdę coś wspaniałego. Nigdy nie myślałem, że seria z Lego Batmana dwa, Le-, że Lego Batman dwa i Lego Batman trzy tak dobrze przyjmą się
I did it! I made another cameo.
e, na kanale.
Gotta add this one to my list at home.
Republic Commando niestety nie miało już takiej popularności, ale no osobiście to mi grało się w Republic Commando super i myślę, że to był Czy udany eksperyment jako nagranie czegoś, co nie jest związane z Lego? No może średnio udany, bo jednak mało wyświetleń miała ta seria. Ale z, dla mnie jako takie doświadczenie, zagranie w jedną z e, klasycznych gier o Gwiezdnych Wojnach, no jak najbardziej było to super. E, zatem dobra widzowie, jak mówiłem, e, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja będę go kończyć. Jeśli się wam on spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami i nie przegapić mojego nowego powrotu. Ja jako tutaj nasz przyjazny pająk sąsiedztwa Spider-Man żegnam się z wami, no i widzimy się w przyszłości. I spokojnie, jak mówiłem, jeszcze tu wrócę. Więc wyczekujcie mojego powrotu. Okej. Na razie. Cześć.